Ja wam powiem, że były takie dwa momenty w życiu, kiedy Bóg mi pokazał, że ja robiłem coś dla Boga i wydawało mi się, że to są super świetne, fajne rzeczy, ale Bóg mi pokazał, że moje motywy były złe, bo próbowałem sobie coś zapracować u Boga, bo nie wiedziałem jeszcze, kim On tak naprawdę jest. Miałem swoje projekcje, jaki Bóg jest, więc myślałem, och, muszę sobie zasłużyć, okej, Bóg mnie zbawił, ale ja sobie muszę zasłużyć. Więc ja wiem, że to będzie te dobre czyny, kiedy ktoś z zewnątrz powie, Łukasz, jakie ty fajne rzeczy robiłeś, ale ja wiem, że to spłonie, to spłonie, nic z tego nie zostanie. Mało tego, będę musiał, bo w międzyczasie podziały się rzeczy w moim sercu i głowie, za które będę musiał zdać Bogu relację. Nawet możecie robić dobre rzeczy, ale, ale jeżeli to nie będą rzeczy, które Bóg chce, to one spłoną. Wy przejdziecie jak przez ogień, okej, jesteście zbawieni, ale, ale ja, ja osobiście wiem, że Bóg ma dla mnie plan, dla ciebie, dla ciebie, dla każdego z was ma plan. Ja wam podam, podam praktyczny tip, jak to działa u mnie w życiu. Bóg do mnie mówi przez Słowo Boże i ja widzę, że Bóg zmienia moje serce poprzez Słowo. Jak to się dzieje? Wiecie, jeżeli, powiem wam, co na pewno nie działa, jeżeli czytacie sobie Słowo Boże na zasadzie, ej, mam plan czytania, dzisiaj przeczytam od tego do tego i czytacie i po prostu choćby na siłę muszę przeczytać, to, to tak nie działa. Zanim zaczniecie czytać, powiedzcie, Duchu Święty, proszę Cię, pokaż mi, co Ty dzisiaj chcesz mi powiedzieć.